Cześć, witajcie w kolejnym, w kolejnym odcinku. <clears throat> Jest dwudziestego piątego dzisiaj bodaj kwietnia, a ja się dopiero szykuję do sadzenia ziemniaków. Eee, jutro mam zamiar sadzić od rana, ma być tam jakieś ciepełko nadają, także w końcu się za to wezmę, bo mam tutaj dwie palety, ta no niecałe dwie palety, dwie po trochu ziemniaków i kurczę, już kiełki zaczęły ostro puszczać, także maj zapasem, czas najwyższy to wysadzić. Także miłego oglądania.
Ok, sadzarka podpięta, maszyna zatankowana, będziemy jutro Ursusikiem sadzić. Sadzarka przesmarowana, gotowa na jutro, ziemniaki też już na przyczepie. Kiełki rosną, nie wiem czy to dobrze czy nie, jakieś za duże nie są, zobaczymy czy się nic nie będzie pchało. Dwie odmiany sadzimy, sadzimy winietę. O, muszę sobie aż zerwać jedną winietę, to jest winieta, a druga odmiana, kurna, za mały urosłem, nie mogę dostać. Dobra, może z drugiej strony dostanę, lepiej będzie widać. <clears throat> Może na tym widać. Oberon. Oberon. Winieta i Oberon. Nie, nie pamiętałem właśnie tej nazwy Oberona, ale czytałem o niej, jest bardzo dobra yy, odmiana na jakieś różnego typu sałatki ziemniaczane. A winieta podobno jest dobra na wszystko. Zobaczymy. Także ten koniec na dzisiaj, jest dziewiętnasta. Pole mam naszykowane, nawóz rozsiany, agregatem przyjdziony, także yy, jutro działamy ostro. Na razie, do jutra. Cześć, witajcie następnego dnia, jest godzina ósma trzydzieści, już dojechałem na pole. Zyzio dowozi ziemniaki. Dużo ich nie ma, także myślę godzinkę wysadzimy. Jesteśmy na tej działce, co robiliśmy kozłek lekarski tymi agregatami. Tutaj zostało trochę, mieliśmy dosadzać, ale stwierdziliśmy, że nie ma sensu, sadzimy ziemniaki. Nie ma sensu sadzić tych ziół. A tak wygląda kozłek. <clears throat> Dzisiaj dwudziesty szósty. Kolejna noc z przymrozkami. E, ale kozłek wygląda bardzo dobrze. Ile mrozu dzisiaj było?
Nie wiem, ale siwy był. W każdym razie.
Na frytki na całą zimę nam starczy.
Nie.
O, kamień.
To jest następny kawałek. I dwa, trzy.
Okej, zasadziliśmy nasz mały kawałeczek na frytki na zimę starczy. Nie wiem, ile Grzesiek nagrywał, jakiś film tam się skręci. Eee, życzę wam miłego oglądania, udanej majówki, smacznego grilla i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.